Teraz powitamy Jakuba Kitę. Pan Jakub Kita jest uczniem pierwszego liceum ogólnokształcącego w Skarżysku-Kamiennej. Reprezentuje Historyczne Koło Naukowe, które działa przy tym liceum pod opieką merytoryczną Polskiego Towarzystwa Historycznego, no oczywiście głównie w osobie pana doktora Piotra Kardysia. I poznamy dosyć ciekawy, interesujący dokument, kronikę parafii Bzin, która nie była tylko kroniką wydarzeń samych parafialnych, ale jest niejako czymś w rodzaju kroniki miasta, ponieważ jest tam bardzo dużo informacji miejskich, fotografii i takich danych, które bardzo mocno wzbogacają naszą bazę źródłową dotyczącą dziejów Skarżyska Kamiennej. Zapraszam.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jakub jest jakby kolejnym przykładem na to, bo pamiętamy poprzedni rok, że młodych ludzi również można zainteresować, wciągnąć. Ma też oczywiście gen rodzinny i historyczny, i społeczny. Pewnie się nie chwalił nigdzie w kuluarach, ale dziadek był w Auschwitz i opisał swoje wspomnienia, pradziadek, przepraszam, a dziadek uczestniczył w Radomiu w wydarzeniach siedemdziesiątego szóstego roku. Sam Jakub aktualnie jest posłem na Sejm Dzieci i Młodzieży i założycielem takiej ogólnopolskiej akcji uczniowskiej, którą mogli Państwo oglądać chociażby w poniedziałek w mediach pod Sejmem. Także generalnie jest człowiekiem ciekawym i ubiegłorocznym nabytkiem <clears throat> Polskiego Towarzystwa Historycznego, naszego oddziału w Skarżysku-Kamiennej.
Sobie poradzisz, czy będziesz sobie pstrykał, czy ci po... Tak?
Szanowni Państwo, na wstępie chciałem bardzo Państwu podziękować za przybycie, za zaproszenie mnie tutaj i za możliwość opowiedzenia o <clears throat> moim temacie. Szczerze mówiąc, kiedy dowiedziałem się o moim temacie, czyli o kronice parafialnej parafii Bzin, mówiąc szczerze, nie byłem jakoś bardzo tym ucieszony. Wydawało mi się to takim po prostu czerstwym tematem, raczej nie za ciekawym, jednak yy, poznając, studiując tą całą kronikę, dało się zauważyć jedną specyficzną rzecz, że bardzo fajny jest to środek, aby przedstawić historię miasta i historię regionu od takiej formy życia społeczeństwa, życi, życia ludzi, co tutaj też będzie bardzo fajnie opisywane.
Nie przedłużając niepotrzebnie słowem wstępu, opowiem o samej kronice i o tym, gdzie się znajdowało miejsce, gdzie była pisana. Otóż w tysiąc sześćset szesnastym roku powstała kaplica pod wezwaniem świętego Józefa Patriarchy i oblubieńca Najświętszej Maryi Panny oraz y, Przemienienia Pańskiego, która została zbudowana około roku tysiąc sześćset szesnastego. Była obsługiwana przez cystersów z Wąchocka. W tysiąc osiemset osiemnastym roku doczekała się powiększenia. Służyła do celów duszpasterskich miejscowych górników, hutników i okolicznej ludności. W roku dziewiętnastym, tysiąc dziewięćset dziewiętnastym została erygowana przez biskupa sandomierskiego Mariana Józefa Ryksa i sam kościół drewniany pod wezwaniem świętego Józefa został też odbudowany na miejscu pierwotnej kaplicy w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. I właśnie przy tej parafii została napisana cała ta kronika. Pierwotny rękopis został opatrzony tytułem, który nie jest adekwatny do samej tematyki, ponieważ yy, mamy tutaj napisane mianowicie Kronika Ordynacji Diecezjalnych Parafii Bzin, która jest w formacie A cztery i oprawiona w czerwony półskórek, ale już na antefolium, co można tutaj zauważyć, yy, mamy napisane Księga Kroniki Parafialnej Bzin, przemianowanej w trzydziestym dziewiątym roku na parafię Świętego Józefa w Skarżysku-Kamiennej. Jakoby założona w dniu czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego i zatwierdzona przez proboszcza księdza Zygmunta Krysińskiego. Jednak już w lipcu tego roku, według innych dokumentów oraz źródeł, miał Zygmunt, ksiądz Zygmunt Krysiński przekazać parafię następcy. Więc pozostaje zagadką, kto był początkowym autorem całej tej kroniki. Cała kronika generalnie liczy dwieście siedemdziesiąt jeden stron, które są zapisane rękopisem. Zakończyć, datę zakończenia można szacować na rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty trzeci. Do tego czasu była prowadzona kronika od roku dwudziestego drugiego, jednak ze znacznymi przerwami, co można było obserwować od drugiej połowy lat trzydziestych. Jednak przechodząc do meritum, <clears throat> no, przepraszam.
Na samym wstępie autor kroniki w głównej mierze skupia się na opisywaniu początków miasta, jeszcze wtedy miasta, które nazwę nosiło Kamienna. Osadzona jest akcja na początku w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, gdzie opisany jest proces budowy Państwowej Fabryki Amunicji, która potem przez tak naprawdę całą historię tego miasta służyła za motor napędowy gospodarki i życia społecznego w tym mieście. piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego zaobserwowano właśnie intensywny przyrost mieszkańców, co, czego efektem musiało być to, że parafię podzielono na dwie części. Jedna to była parafia w Bzinie, druga to była parafia Najświętszego Serca Jezusowego. Decyzję tę podjął biskup, który już był wcześniej wspomniany, Marian Ryks, ordynariusz diecezji sandomierskiej. W późniejszych stronach mamy tutaj opisaną rozmowę między właśnie biskupem, proboszczem parafii Bzin wraz z nowym dyrektorem Państwowej Fabryki Amunicji, Leonardem Łabuciem. Dyrektor ten wysłuchał wiele problemów, jakie nękały parafię. To było na przykład tak naprawdę generalnie wszystko, ponieważ same te budynki nie były renowowane, odnawiane. Jednak dyrektor w tej sprawie obiecał skontaktować się z Komitetem Głównym w Warszawie oraz wspomóc finansowo parafię. Dla takiego lepszego zrozumienia tego, w jakim stanie wówczas znajdowała się parafia, sam biskup był zmuszony do mieszkania w prywatnym domu jednego z parafian, także były konieczne y, zmiany. W roku dwudziestym siódmym w miesiącach styczniu i lutym odbyła się wizyta duszpasterska w parafii, która wyliczyła, że samych parafianów jest trzy tysiące dwieście. Autor tutaj zwraca uwagę na taki trend w społeczeństwie, który się wówczas wytworzył, który polegał na tym, że zazwyczaj mieszkańcy z terenów takich mniej uprzemysłowionych, też nieco jakby mniej wyedukowanych, co za tym idzie, yy, prowadzili większe składki na kościół, a mieszkańcy tych terenów uprzemysłowionych, tam dało się zauważyć taki trend powolnego odwracania się od kościoła, o czym też będzie dalej mowa w tej kronice, bo tutaj to jest jeden z głównych wątków, czyli te takie ruchy antykościelne, które się nasilały właśnie wówczas w Skarżysku.
Do miasta poprzez te inwestycje przejeżdżały naprawdę osoby z różnych kierunków świata. To były osoby, które zazwyczaj uciekały po powstaniach styczniowych, potomkowie wiadomo, po powstaniach styczniowych i listopadowych, z takich kierunków jak Oceania, Azja Wschodnia czy też Ameryka Południowa. I na wiosnę roku dwudziestego szóstego przystąpiono do renowacji parafii. Udało się to między innymi dzięki składkom mieszkańców oraz też między innymi pomocy Państwowej Fabryki Amunicji. Za te pieniądze wybudowano studię i wyremontowano organistówkę. Autor też opisuje, jak wyglądało życie społeczeństwa w połowie roku dwudziestego szóstego. Wskazuje on nadal powiększający się trend odwracania się robotników od kościoła, gdzie dyrektor Państwowej Fabryki Amunicji właśnie starał się stawać w obronie kościoła oraz zachęcać jak najbardziej swoich robotników do uczęszczania na msze. Opisana jest też właśnie dobroduszność dyrektora fabryki, który podczas budowy Szkoły Powszechnej w Bzinie sfinansował dwa baraki do tymczasowego użytku szkolnego. Według piszącego dyrektor Łabuć był również też założycielem Spółdzielni Spożywczej Pracowników Fabryki Amunicji, Stowarzyszenia Urzędników Fabryki Amunicji Ognisko, Stowarzyszenia Kulturowo-Oświatowego dla Robotników pod tytułem Promień. W tym czasie powstało też pierwsze kasyno urzędnicze, w którym później znajdowało się kino i teatr. Tu jest jeden z moich bardziej ulubionych właśnie elementów w tej całej kronice, gdyż na trzy strony opisano jest yy, wydarzenie, gdzie radio zostało pierwsze radio sprowadzone do Skarżyska, w ogóle do tego regionu. Yy, mieszkańcy potraktowali to jako coś w rodzaju zaczarowanego pudła z całkowicie innej rzeczywistości. Nawet yy, specjalnie na tą cześć powstały pierwsze yy, takie koła pasjonatów, gdzie budowano takie radia y, samoróbki. dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku zmarł Leonard Łabuć, czyli pierwszy dyrektor P F A. Zmarł w wieku sześćdziesięciu lat, prawdopodobnie na zapalenie płuc. Po trzech dniach, kiedy to odbywały się uroczystości kościelne, jego ciało wywieziono do Warszawy i pochowano je na cmentarzu w Powązkach. A nowym dyrektorem fabryki został ówczesny wicedyrektor Tadeusz Kolasiński, który w sprawach Kontaktów z kościołem zachowywał status quo zapoczątkowany przez jego poprzednika i zapowiedział dotychczas największą pomoc dla parafii, jaką miało być wybudowanie całkowicie nowego kościoła parafialnego. Niestety nowy dyrektor często musiał, był zmuszony wyjeżdżać w delegacje do Niemiec, Francji, Szwecji oraz innych krajów, dlatego nie mógł na bieżąco uczestniczyć w życiu parafii. Mimo to z jego inicjatywy utworzono specjalny komitet budowniczy parafii, do którego zaliczała się specjalna grupa oddelegowanych robotników. Później stworzono plan budowy kościoła, który proboszcz przedstawił osobiście biskupowi Pawłowi Kubickiemu, który pełnił wówczas obowiązki biskupa, a sam projekt świątyni bezinteresownie wykonał obywatel Kamiennej Walerian Wołoćko. Następnie zakupiono do budowy dokładne materiały i przystąpiono do budowy świątyni. W roku dwudziestym siódmym przystąpiono do budowy dzwonnicy, którą jak wcześniej sam budynek kościoła zaprojektował Walerian Wołoćko. W celu zaoszczędzenia materiałów do budowy dzwonnicy użyto też drewna z rozebranej wcześniej starej świątyni i już we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku ukończono budowę dzwonnicy. Budowa kościoła wówczas szła nieco oporniej w związku z koniecznością ochrony desek przed zimą, tak żeby nie wypaczyły się, dlatego budowę kontynuowano tylko w lecie i w połowie wiosny. Po wybudowano, po wybudowaniu dzwonnicy postanowiono poświęcić dzwony w październiku tegoż samego roku na święto Chrystusa Króla, które akurat przypadało na trzydziestego października. Opis dzwonów był bardzo dokładny, jest podana ich cena, waga oraz otrzymane imię, czyli Józef. Autor opisuje również ufundowanie drugiego dzwonu, który nosił imię Zygmunt, na cześć proboszcza parafii. Oraz już piętnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Najświętszy Sakrament ze Starego Kościoła został przeniesiony do nowo zbudowanej kaplicy urzędowej w dzwonnicy, która roboczo zastępowała kościół. szóstego maja do parafii przybył biskup Paweł Kubicki z Sandomierza, by poświęcić kamień węgielny pod nową świątynię i pobłogosławić fazę budowy kościoła. Po poświęceniu kamienia biskup odprawił całą mszę, kazanie, gdzie w głównej mierze zachęcał mieszkańców miasta do uczęszczania na do kościoła. I już całkowicie rozebrano budynek starego kościoła i zaczęto stawiać fundamenty pod nową świątynię, a cieśle zaczęli już się brać za obróbkę drewna potrzebnego do budowy ławek i elementów ołtarza. W tym czasie też działał komitet budowlany, gdzie robotnicy nie chodzili do zakładów, tylko pracowali na rzecz właśnie budowy kościoła. I opisane są też problemy finansowe, gdzie trzeba było zabiegać o dofinansowanie z wielu miejsc. Składki od samych mieszkańców wynosiły w porywach do tysiąca złotych, a sama terakota kosztowała dziesięć tysięcy, także to nie były wystarczające środki, aby to sfinansować. Dlatego też należało podjąć konieczne ruchy, ponieważ budowa nie mogła stanąć w miejscu z tego względu, iż kościół musiał być gotowy na zimę. Ale ca- mimo to cała budowa szła pomyślnie, lato było mało deszczowe, a praca była intensywna od rana do wieczora. Budowa szła aż tak szybko, że już dnia ósmego grudnia wyznaczono termin na poświęcenie kościoła, dlatego yy, na gwałt zaczęto wykonywać ostatnie prace. Dodatkowo komitet budowlany zadłużony był na około pięćdziesiąt dwa tysiące złotych, a sam koszt całej budowli wyniósł sto pięćdziesiąt tysięcy ówczesnych złotych. Ósmego dnia nadszedł dzień ceremonii poświęcenia kościoła. Byli na nim między innymi biskup, proboszcz, ówczesny dyrektor fabryki amunicji oraz członkowie komitetu budowlanego. W roku dwudziestym dziewiątym zakupiono nowe stacje drogi krzyżowej, które zostały również poświęcone, oraz nastąpiła zmiana organisty. Również dnia siedemnastego lutego biskup Józef Ryks poświęcił właśnie stację Drogi Krzyżowej oraz od roku tysiąc dziewięćset siódmego w parafii istniały koła różańcowe założone przez ówczesnego proboszcza. W roku dwudziestym piątym, jak tutaj podają dane, były to tylko trzy niekompletne kółka, jednak drugiego lutego nastąpiła restrukturyzacja stowarzyszenia. Po wybudowaniu nowego kościoła wzrost chętnych osób był jeszcze większy. Już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym było to dwanaście kółek, czyli sto osiemdziesiąt miejsc. I te spotkania odbywały się w każdą pierwszą niedzielę danego miesiąca. Yy, już dobrze. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym obchodzono również pięćdziesiąty jubileusz, odkąd Pius jedenasty został wybrany na papieża. Z tego względu też odbyła się uroczysta pielgrzymka organizowana do Stolicy Apostolskiej.
W roku trzydziestym i w ogóle do lat tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w sumie wspominane są powstawanie tych tendencji oraz ruchów antykościelnych, co też spotkało się między innymi poprzez zadłużenie z oburzeniem tak naprawdę wielu pracowników na to, że komitet budowlany zadłużył się na pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt dwa tysiące. Dlatego też te ruchy coraz większe powstawały, powstawały też już do tego specjalne organizacje oraz stowarzyszenia. I w sumie w tych latach głównie Kościół skupiał się na walkę z tym ruchem, prowadził też akcje informacyjne oraz prosił o płacenie składek. Natomiast w roku trzydziestym trzecim ufundowano krzyż z wizerunkiem Pana Jezusa, a w roku trzydziestym piątym rozpoczęto budowę całkowicie nowego budynku parafialnego, gdzie pomagali mieszkańcy oraz pracownicy zakładów. Parafię zaprojektował Adam Pacek, jego projekt uzyskał aprobatę od kurii diecezjalnej i na, na rok trzydziesty piąty liczba wiernych podwoiła się i wyniosła już około siedem tysięcy osób, a w grudniu trzydziestego szóstego zakończono budowę plebanii. W trzydziestym dziewiątym roku miało też bardzo ważne wydarzenie miejsce, czyli zmiana tak naprawdę nazwy parafii, ponieważ odtąd parafia nazywała się parafią imienia Świętego Józefa. W tym samym roku też zdarzyła się wielka powódź, gdzie tam odniesione zostały straty. No i już dnia pierwszego września doskonale, myślę, tutaj wszyscy na sali wiemy, co miało miejsce. Opisane są też w księdze parafialnej życie codzienne pod okupacją, aresztowania, rozstrzeliwania oraz w roku czterdziestym pierwszym wojska niemieckie nakazały proboszczowi i wszystkim wiernym eksmisję w ciągu następnych dwudziestu czterech godzin. Do tego czasu nabożeństwa były niesystematycznie odprawiane oraz też zazwyczaj niezbyt, powiedzmy to, legalnie. W podsumowaniu, kronika niewątpliwie należy do wciąż nie w pełni wykorzystanych źródeł narracyjnych z dziejów Skarżyska i najbliższej okolicy. Z tego względu postuluje się w przyszłości pełną edycję źródłową wraz z komentarzem historycznym i obszernym serwisem ikonograficznym, tak aby lektura mogła stać się udziałem wszystkich zainteresowanych historią lokalną, poczynając od połowy drugiej dekady dwudziestego wieku, kończąc na początku lat pięćdziesiątych. Co nie mniej ważne, w kronice tej jest widoczne reminiscencje związane z wielką historią, takie jak druga wojna, przemiany oraz walka z Kościołem po, w czasie rządów komunistów oraz też bardzo ważna rzecz tutaj w historii, czyli to, że wielki poeta Leopold Staff zamieszkiwał tą parafię wraz z jego żoną, gdzie też jest to bardzo szeroko opisane. I prezentowany rękopis jest także uzupełnieniem swojego rodzaju takiej regionalnej układanki oraz jest też ważnym elementem do tego, by zrozumieć tak naprawdę rzeczowo całą historię tutaj regionu. Dziękuję.